Siemaneczko widzowie, z tej strony Lucky Gamer dwa. Dzisiaj jest odcinek z pożegnania sezonu. Zostało dziewięć godzin, dwadzieścia dziewięć minut i dwadzieścia sekund do eventu. Za osiem godzin, dwadzieścia dziewięć minut i trzynaście sekund będzie live mój, a więc śledźcie. Bardzo lubiłem ten sezon, będę albo pamiętał. To wyjątkowy sezon. Cała mapa zniszczy, tu był superbohater, tu był superbohater, super, no z Marvela. Teraz na tej ściance już rwany zawsze Wolverina szukałem. No i chcecie wziąć tego logistyka. Na zalewie łowiłem spazy. Latałem też, no, Quinjety. Ale jeszcze poradzę sobie z tym dziadem. Jakoś bardzo naszej mapy nie zniszczę, chociaż cała zniknie i będzie nowa. Carnage był super, był Iron Man, była Thor, był Mystique, Doom, Thor, Groot, Hulk, Oni oraz Thor. Bardzo mi się podobało ich zmienianie. Pawka. Wolverine zawsze tymi pazurami bił Patrioty. Teraz Iron Man. Brał. Zmieniał się, tylko to było trochę niedomodyfikowane kiedyś. O, później znikło, a dopiero kończyła ręka. I to tam taki malutki długi. Groot miał jakąś zmianę, bo to jest zmiana. A, ten. Taki taka. No fajnie, no, Groota nigdy tak nie grałem. Doom to miał tron, ale to się nie da zrobić. Doom.
Się zamienia w takiego zajebistego coś. O kurde. On też zrobiła zrobiła jeszcze peleryna. Dużo mieli tych zmian. Bardzo fajne. Miejsce sobie. Może się zmieni Bambika. Ale to było bardzo fajne. Na przykład jakbyś nie miał jakiegoś fajnego skina, to żebym ci dostał, to nawet go zabił. Nie na cały czas, ale byś go zabił, nie miałbyś go w szafce, zabiłbyś go i on się tego by nie zdążył. No zobaczymy, ona chwali się buja. No i co? Sezon minął. Stopnie się wbijało, miejsce się robiło. Nie zapomnijcie o live od osiemnastej do dwudziestej trzeciej. Nie, od dziewiętnastej, od dziewiętnastej do dwudziestej trzeciej. Jakoś tak. O dwudziestej drugiej będzie się zaczynał event, a ja będę jeszcze chciał z wami zagrać. Więc no, wbijcie na live'a, zostawcie subika i na razie.